Rekordowa liczba ełczan wzięła udział w otwartym biegu wiosny w ramach akcji Polska Biega. Na starcie stanęło prawie 400 osób. W kategorii szkół podstawowych najlepsi okazali się Agnieszka Kowalewska i Mateusz Szyszkowski. W kategorii Open zwyciężyli natomiast Aleksandra Balcerek i Kamil Olchanowski. W ramach akcji Polska Biega w całym kraju odbywa się około 600 wyścigów. Ełk włączył się w nią po raz czwarty. Start i metę zlokalizowano przy Urzędzie Miasta. Uczestnicy biegu mieli do pokonania trasę o długości 3333 metrów poprowadzoną ulicami Ełku. Jak powiedział Radiu 5 Paweł Głowacki, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, frekwencja podczas akcji Polska Biega świadczy o tym, że aktywne formy spędzania czasu są wśród ełczan coraz bardziej popularne.
My generalnie włączamy się we wszystkie akcje, które niosą za sobą zaszczytne cele bądź promują zdrowy tryb życia i tak jest w dniu dzisiejszym. W kilkuset miastach w naszym kraju odbywają się dzisiaj podobne tego typu akcje. Oczywiście nas nie mogło w tym zabraknąć. Również frekwencja przekroczyła nasze najśmielsze oczekiwania. Impreza rozrasta się z roku na rok. To już czwarta edycja tejże imprezy. Myślę, że zdrowy tryb życia w ogóle wchodzi ludziom w krew. Widzimy to po frekwencjach i w parku wodnym, i na stadionie, i na halach sportowych. I dobrze, i dobrze, bo w tym kierunku chyba powinniśmy iść. Biegły dzieci, była również kategoria open.
Już za kilka minut przechodzimy do wręczenia nagród w kategoriach szkół podstawowych oraz kategorii Open.
No i było przede wszystkim również rodzinnie, biegły całe rodziny i o to chodzi.
Zwycięzcy wyścigu przyznają, że bieganie to dla nich oprócz rywalizacji również świetna zabawa.
Biegło się dosyć, no powiem, że no łatwo. No ale jednak no, troszeczkę było gorzej, bo jest taka pogoda, słońce świeci, trochę duszno było. No ale opłacało się. No i udało się, przybiegłam pierwsza. Ja biegam dla własnej przyjemności, dla własnego zdrowia. No lubię biegać, lubię spędzać tak wolny czas. Biegam razem z rodziną. W tym sporcie można liczyć tylko na siebie. No i trzeba znać swoje możliwości. Trzeba wiedzieć, na co się stać.
Która otrzyma karnet, jest Marika Filipowicz.
Trudno nawet. No bo pod koniec strasznie nogi bolą. Trasa była strasznie, strasznie trudna na początku.
Do parku
Spodziewałam się wygrać.
Dużo było dobrych zawodników z Rony i udało mi się być najlepszym. Chciałam się sprawdzić i było dobrze.
Trasa była prosta, nie było żadnych podbiegów. Ładnie cały czas tempem równym do mety. Koledzy z klubu z Pojezierza podciągnęli pierwsze kółko, ja się ich utrzymałem. Później jakoś tam udało mi się ich przejść i swoim tempem cały czas do mety. Fajna forma właśnie aktywnego wypoczynku. Polecam wszystkim naprawdę.
Zwycięzcom biegu wręczono puchary, wszyscy uczestnicy otrzymali natomiast pamiątkowe dyplomy oraz ciepły posiłek.